Drodzy studenci, szanowni państwo, założyliśmy maseczki, pochowaliśmy twarze, pochowaliśmy siebie. Przyglądamy się sobie i coraz częściej jesteśmy nieczytelni. Czujemy się jakby wygnani z samych siebie. Zmęczeni czekaniem na pocieszające prognozy pandemii, chcemy uchwycić się poręczy życia. Jakaś bezobjawowa utrata nadziei. Zbliżają się święta Zmartwychwstania Pańskiego. Pamiętajcie, Pan Jezus powstał z grobu mocą nie z tego świata, a po nocy zaświtał poranek Bożej mocy. I choć daleko odeszliśmy od siebie, wracajmy. Może w drodze spotkamy tego, który żyje innym życiem i rozdaje nadzieję. Niech te święta będą też umocnieniem tego, co w nas szlachetne, dobre i piękne. Dobrych świąt wszystkim Wam życzę.